Szczęść Boże! Witam Cię sprzed tego przepięknego sanktuarium Matki Bożej Pompejańskiej. Tutaj kilka dni temu uczestniczyłem w przepięknym święcie, wspaniałym jubileuszu, jakim było upamiętnienie 150-lecia przywiezienia obrazu Matki Bożej Różańcowej, zwanej od tego czasu Pompejańską, tu do tej wtedy opustoszałej nieco doliny, gdzie królowało pogaństwo, gdzie królowała nędza, gdzie królował zły duch. Przyjechał Bartololongo, zmienił to decyzją swojej woli, aby szerzyć różaniec, tutaj na początku tylko dla tych rolników, później na cały świat. Przemienił to miejsce. Przemienił to miejsce tak, że stało się ono miastem Maryi, miastem miłosierdzia, z różańcem w herbie. Matka Boża przemienia nasze serca, chce, abyśmy szli do jej Syna już pełną nadzieją, zaufaniem, czyści. Chce nas przybliżyć do Jezusa, szczególnie tych zatwardziałych grzeszników. Takim też kiedyś był nasz patron Bartololongo, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Chcę wam opowiedzieć o tym naszym polskim dziele, które powstało tutaj w Pompejach 14 lat temu, a ukazuje się to dzieło już 13 rok w Polsce. To jest nasza Królowa Różańca Świętego. To jest ten fundament naszych działań pompejańskich w Polsce. Można by długo mówić, jak wiele dobra się wydarzyło dzięki temu, że to czasopismo, które ma w logo Matkę Bożą Pompejańską, ukazuje się nadal. Można by powiedzieć o tym, że przede wszystkim zjednoczyliśmy mnóstwo osób, które kochają Matkę Bożą Pompejańską. Dzięki temu czasopismu przybliżyliśmy duchowość pompejańską, ale też opisujemy nadal piękno tego sanktuarium pompejańskiego. Dzięki temu czasopismu udało się zrobić takie inicjatywy jak rozsyłanie obrazków z nowenną pompejańską, których już ponad 2 miliony trafiło w Polskę. Dzięki temu czasopismu istnieje i rozwija się też strona poświęcona duchowości pompejańskiej, pompejańska.królowa.pl. No, wiecie, czasami aż mnie zatyka tyle tych rzeczy dobrych, tyle tych błogosławieństw jest, ale dzisiaj powiem wam właśnie o Królowej Różańca Świętego oraz o tej naszej ostatniej inicjatywie, jaką jest audiobook z historią Sanktuarium w Pompejach. Pomyśleliśmy, że Aby troszkę przybliżyć nam, Polakom, to wspaniałe miejsce, tę Boże historię, że książkę, która ukazała się kilka lat temu, Historię Sanktuarium w Pompejach, wydamy w postaci audiobooka. Wydamy, ale właściwie damy, bo o to chodzi, żeby ten audiobook był dostępny dla wszystkich na YouTube. I już na ten moment, na połowę listopada, mniej więcej 1/3 tego audiobooka jest realizowana. Jest dostępna na kanale YouTube'owym Rosemaria. I jak będziesz chciała poszukać, to w wyszukiwarce wpisz taką frazę Pompejańska epopeja. Pompejańska boska epopeja to ta wspaniała książka, bardzo obszerna, w której Bartololongo, założyciel tego sanktuarium, opisuje dzieje tego miejsca, niezwykłe, piękne, Boże, natchnione. Opisuje, jak był prowadzony przez Maryję, przez Jezusa, jakie spotykały go trudności. Opisuje też pierwsze cuda pompejańskiej Pani. Opisuje też trudne wydarzenia, próby swojego życia. I to wszystko znajduje się w tej pięknej książce, którą możesz teraz już wysłuchać. Nie potrzebujesz żadnych nakładów. Jedynym nakładem niech będzie twój czas. Poświęć troszkę tego czasu na wysłuchanie kilku pierwszych odcinków i daj się wciągnąć. Będziesz dzięki temu świadomym czcicielem, czcicielką Matki Bożej Pompejańskiej. To wspaniałe dzieło, wspaniała inicjatywa, najnowsza naszej redakcji. Istnieje dzięki wsparciu małego grona darczyńców, którzy na stronie wdowiegrosz.pl wspierają powstanie tego dzieła. Możesz też do nich dołączyć. Nie ma obowiązku, ale jeśli chcesz, możesz mieć w tym swój udział. A druga rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, to to, że najnowszy numer Królowej Różańca Świętego już jest dostępny. Już jest dostępny i jego motywem przewodnim jest kanonizacja Bartololongo. Kanonizacja, która odbyła się niespełna miesiąc temu w Rzymie. Kanonizacja, która przyciągnęła tłumy wiernych z całego świata. Ojciec Święty wyniósł na ołtarze całego świata naszego patrona, założyciela tego sanktuarium. O nim też piszemy w tym naszym czasopiśmie, w tym numerze szczególnie o tym, jak on jest upamiętniany w Pompejach. Także w tym naszym czasopiśmie piszemy o naszych inicjatywach pompejańskich, o tym, jak tutaj staramy się działać. Piszemy o tym, co tutaj się dzieje w tym sanktuarium, jakie tutaj się dzieją wydarzenia, także związane z nami, Polakami. Tu na przykład jest scena, opis, taki reportaż poświęcenia medalików Matki Bożej Pompejańskiej, które tutaj poświęcamy, a będą dostępne w następnym numerze naszego czasopisma. W następnym numerze, który rozpocznie przyszły rok. Zobaczcie, tematy Jezusowe, tematy maryjne, tematy nasze też polskie, lokalne. Jubileusz Pani Kujaw to jest to, o czym piszemy w Królowej Różańca Świętego. Chcemy pogłębiać duchowość pompejańską, ale też maryjną w ogóle. I wiecie, wierzę, że ten nasz wysiłek ma sens, że budujemy tę świadomość pompejańską w Polsce i że przybliżamy tę duchowość Polakom, bo niestety nie jest to wciąż oczywiste dla wielu z nas, z was, skąd ta nowenna pompejańska, którą tyle osób się modli w Polsce, się wzięła, kto ją napisał, jaką ma swoją piękną tradycję. I dlatego też takim ukoronowaniem naszego czasopisma są zawsze świadectwa różańca i nowenny pompejańskiej, które przysyłają nasi czytelnicy. Świadectwa pełne nadziei, świadectwa pełne ducha, świadectwa, które są takim namacalnym dowodem tego, że Matka Boża Pompejańska w Polsce działa. No i jeszcze mnóstwo tematów tutaj na tych 70, już nawet nie wiem, 76 stronach opisujemy mnóstwo tematów naszej Królowej Różańca Świętego. Moi drodzy, jak wy wiecie doskonale, ten czas współczesny nie jest łatwy. Więcej osób chciałoby filmiki ruszające się, jakieś obrazki i w ogóle prasa trafia w niełaskę czytelników. Dotyka to też czasopism katolickich, także i naszego czasopisma. Jednak to, że staramy się, aby było ono przystępne na każdą kieszeń, żeby było też jak najpiękniej wydane, spotyka się z takim docenieniem i aprobatą tych naszych czytelników. Jeśli jednak zastanawia się, czy warto czytać Królową Różańca Świętego, to odpowiem Ci tak. Musisz sam się nad tym zastanowić, jakimi treściami się karmisz na co dzień, pobożnymi czy nijakimi. Jeśli modlisz się nowenną pompejańską, czy znasz jej autora, czy znasz historię tej nowenny, czy chcesz pogłębiać w sobie pobożność różańcową i maryjną. Czy jeśli kochasz różaniec, to chcesz być w tym gronie czcicieli Matki Bożej Pompejańskiej w tej naszej wspólnocie, czy też może chcesz włączyć się w takie inicjatywy szerzenia duchowości pompejańskiej w Polsce, których nasza właśnie Królowa Różańca Świętego jest fundamentem. Moi drodzy, każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na to pytanie sam. Ja Ciebie jako redaktor tego czasopisma zapraszam do lektury. Wierzę, że przyczyni się ona do Twojego wzrostu duchowego, do zwiększenia przyjaźni z Matką Bożą Pompejańską.
Wierzę, bo dostajemy mnóstwo listów od osób, które są naszymi stałymi czytelnikami i podkreślają, jak ważne jest to dla nich czasopismo. A to czasopismo jest dedykowane Królowej Różańca Świętego, właśnie Matce Bożej Pompejańskiej. Tu jest założone na tej ziemi i tu dzisiaj mam szczęście Wam o nim opowiedzieć. Zapraszam Was do lektury. Jeśli chcesz zobaczyć strona po stronie, to wejdź na stronę internetową www.zobacz.królowa.pl, a wszystkie inne informacje na stronie królowa.pl. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Serdecznie się gorąco pozdrawiam wszystkich naszych słuchaczy, oglądaczy, widzów i zmykam na różaniec w sanktuarium Pompeja. Tutaj codziennie jest 3 razy różaniec przed obrazem Matki Bożej Pompejańskiej i ta godzina właśnie pierwszego różańca już się zbliża. Tak więc do zobaczenia. Marek Woś, redaktor czasopisma Królowa Różańca Świętego. Z Panem Bogiem.